Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry VRChatu, tym razem sobie na mapce, na trybie Beat Saber. No tak, trochę, że poćwiczyłem trochę, myślę, że może się uda znowu. Jakoś to będzie dobrze wyglądało, chociaż to moje, żebym napierdzielał. No i niestety. O, może być problem z prawami autorskimi. Jak widzę, że są jakieś... Dobra, zagram to samo co grałem. Czy pobiję swój rekord. A tak. Prawa autorskie to wiem, że tutaj reklam z tego nie będzie. Oryginalna gra kosztuje 100 i coś złotych, a jak tu mam flyer, to nie będę kupował gry, które działają na tej samej zasadzie. Tam się mylą, jak gorzej puszczą mi kolor
Call. I've been on my own for long enough.
tej strony.
Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby.
No właśnie. <laughs> No nie, kabel się.
I look around, since city's cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. I said,
Nie wiem, co chodzi z ścianami, trzeba mnie unikać?
no, I can't sleep until I feel your touch. I said,
Chyba tak.
I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
Budowałem? No niestety chyba oryginał lepiej działa trochę niż na VR-ze.
I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road in overdrive, baby.
A nie, to są dwie osoby. Jak się uda kiedyś wreszcie kogoś naciągnąć nagranie, to może prawdopodobnie prędzej w Morela, ale...
I can see clearly when you're gone. I said, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. I'm just coming back to let you know I can never say it on the phone.
Kurwa.
We'll never let you go this time.
Że trzeci raz dopiero gram.
I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch.
To jest. Nie weszło? O, to było.
I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch.
Gorszy wynik <laughs> niż przed nagrywką. Teraz się spudowałem? Tak, nieźle. A, widzicie? To jest mój poprzedni wynik, lepszy był. To kombo miałem więcej tego. Właśnie co innego, co ciekawego mają, bo różne wersje trybu są. Wziąłem to, bo inne były. Znaczy jest drugi jeszcze jeden, jest potem od groma muzyk, a to... Nie, na ekspert. Panie się Boże, raz sobie wziąłem eksperta. Co to kurwa? Anime, co to? O kur... To jest za muzyki są. Nie ma żadnej... Jak już mamy prawa autorskie, to... O, czekaj. Brzmi ciekawie. Nie wiem, to jest chyba z jakieś anime, coś mi kojarzy. Coś mi się kojarzy chyba. Tylko, co my punktuje się? Kurwa, już?
Ja nie wiem, te easy, kurde, to takie easy jest chyba naciągane, to easy jest.
City night メリージェンかかとカンカンタップするガランド Secret side ほらご招待された帽子と素敵な navigate Step inside の ル ナティすでに高揚していてグレビソース。
No eksperci musi się dziać. <laughs>
さあ乾杯してビリージン、今はこの欲望に溺れよ。有限なら夜が明ける前ま で味わい尽くすべき。
Chyba z jakiegoś z anime chyba.
You are bad hunter 親愛なるモンスター。 We are bad hunter 目線も罪状もナンセンス。
Pudło.
バンバンムーンナイト渋滞のダンスフロア。 We are stakeholder 競争に飲まれ踊れ。ブラッディサンナビゲーション常に空中飛び交う金 銀会場 前なら平等さおいも若きもバカしか足り合う。
Coś te kurwa, podaje co w ucho w sensie.
Step inside な lunatic 誰も彼もが耳打ち crazy talk 一緒にどうですお嬢さん角を生やした紳士が Shall we dance 幽霊とかどんな見た目だろうが気にする暇もない。 You are bad hunter 親愛なるモンスター。 We are bad hunter 目線も罪状もナンセンス。バンバンムーンナイト渋滞のダンスフロア。 We are stakeholder 競争に飲まれ踊れ。
Ciekawe, czy też ma licencję. To jest. Kurwa.
You are bad hunter 親 愛なるモンスター。
Myślałem, to koniec.
We are bad hunter 目線も罪状もナンセンス。バンバンムーンナイト渋滞のダンスフロア。 We are stakeholder 競争に飲まれ踊れ。
O, to się macha łapami. O kurwa, no nawet nie jest źle poszło, <laughs> nawet dobrze, nie mogę powiedzieć. Trafionych 212 spudłowanych. Tylko pytanie, czy to jest tylko 212 ogólnie było? Mis. Spudłowanych to chyba o to chodzi. Uff. Raz. O, nawet 9 minut nie było.
Ale to powinien sobie coś. My kolejny ten sam typer.
一つ見てたフュー
Na easy. Kurwa. Mi się podoba na easy, ale już się na dzień dobry już leci klocek. Nie że miecza wziąć do łapy. No ale to inaczej funkcjonuje pewnie.
一つ見てたフューチャー、二つ嘘をついた。人の心なんてあなた興味ないのでしょう。三つ痛むフューチャー、四つうつつパンドラ。優しいあなたはどう私も振りほどけない。真夜中降り立った月に光る額の刃。唯一の mistake、それは心揺れたこと。五つ消えたフューチャー、六つ捨ててディラー、七つあなたはね、誓い受け入れたのでしょう。
Pomieszał.
八つ逃げたヒーロー、紙芝居ねフューチャー。もうサーカスのように笑うでき ない。
To chyba się nie da grać na <laughs> klawiaturze.
私を愛しているなんてわかっているの。優しい悪魔は私と眠れない。一度だけでいいの、その手にかけて、そんな目をしないで、この手を取って、人である証明、言葉だけよね。あなたの痛みで心を消して、真夜中降り立った月に光る額の刃。唯唯一の mistake それは心揺れたこと。
Próbowałem. Myślałem, że to lecą klocki pod rytmu. 7 mist? No to nawet nieźle. Myślałem, że 7 mistów to o to chodzi, bo jak hits, a mist, czyli uciekną mi poza ten. O, to na ten. Gwiezdne Wojny się pobawi. Tak. To trafione, ale bez komba, czyli to chodzi, że bez odpowiedniej ilości strzałki, chyba. Bez kierunek strzałki, chyba o to chodzi. Wtedy po prostu kombo się psuje. No dobra. A pojedźmy sobie jeszcze. Jest? Eksperta nie bierze. Art. A dawaj to. Ostatnia piosenka leci, bo już mi... Myślę, że nie poleci od razu na mnie, bo nie mam ręki pustej. O, mówiłem? Wow. Budowałem? O. Pewnie mówię, tak jak mówię. Prawdziwa, normalna gra inaczej funkcjonuje, inaczej lepiej to łapie wszystko. Źle stanąć i... Trudno. Ciekawe, co się z tymi ścianami chodzi. Nie kombo zabierają albo coś.
Ciężkie. Tam fajnie by było z kimś się rywalizować właśnie, obok mnie by stał i wygrał. Ciekawe, że muzyka ma licencję. Pudło. Kurwa, nie ten kolor. No, 18 mystów jest. A tak jak mówię, to chodzi o to. <gasps> No dobra, myślę, że to na dzisiaj koniec będzie. Takie pytanie. Jeżeli ktoś się udział, czy się oglądał? Pytanko, tak o awatarka chodzi, bo znalazłem tylko ciekawszego. Tup, tup. Który wygląda lepiej. Ja szczerze przyzwyczaiłem do tego, do pierwszego się przyzwyczaiłem, potem tak jakoś... O kurde. Jakoś te... No jakoś tak się to widzi.
O, teraz prawie, prawie normalny liseł. No i dobra, więc tym akcentem zakończymy dzisiejszy kolejny odcinek z gry VRChata na mapie Beat Saber. Zobaczymy, co na to YouTube powie, no co wy powiecie dalej. Myślę, że oceny są niestety marne, ale było się trzeba grać i trzeba dalej. Może w końcu przełamiemy tą złą pasę na kanale i jakoś to pójdzie. Więc na tyle. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.